Witam Państwa, ja jestem Rocket i mam dla Was małą ciekawostkę. Niedawno dowiedzieliśmy się z portalu p p a kropka p l, że Star Citizen dostał niezłe lańsko, jeżeli chodzi o krytykę ze strony fanów oraz społeczeństwa Star Citizen. Morałem owej krytyki jest to, że deweloper stwierdził, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem, gdzie optymalizacja Star Citizena pod kątem grywalności, bugów i ogólnych problemów z grą zostanie zniwelowane, a sama gra będzie bliższa ukończenia. Dowiadujemy się też, że Squadron czterdzieści dwa, y, który też jest, y, równolegle w produkcji, jego status na dwa tysiące dwudziesty piąty rok być może będzie chylił się ku zakończeniu i mniej więcej na początku, może gdzieś w środku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będzie jego premiera. Oczywiście jeżeli chodzi o morale ze strony społeczeństwa, są oni dość sceptycznie nastawieni na to, że deweloper dowiezie w końcu, e, ten pociąg z tym pseudo-hypem, który no bądź co bądź kręci się już dwanaście lat, trzynaście lat, już nawet nie pamiętam, więc, y, jedyne co mogę wam życzyć i sobie, to w końcu zagrać w tą grę. Ja jestem Rocket, a to była moja ciekawostka.